Dzień dobry, kochani, w dzisiejszym odcinku wam pokażę, jak nagrywać z ekranu, nie na mobizen, tylko na jakieś inne rzeczy, czy jakieś tam. Wchodzimy. Sorry, muszę, zaraz wrócę. Okej. Wchodzimy w ten ołóweczek, u góry. I mamy cztery. Ochrona wzroku, nagrywania ekranu, nie przeszkadzać, tryb oszczędnoczony. Nagrywanie ekranu, zezwól, wszystko zezwól. Ok. I rozpoczynamy nagrywanie. Jeżeli chcemy zakończyć, to klikamy w ołóweczek i jak zwykle zapisane do galerii. Jeżeli Wam się podobał ten odcinek, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję oraz komentarz. I dziękuję, do zobaczenia. Aha, i jeszcze Wam przypominam, że będę nagrywała z kamerką małą, jak obiecałam. Pa!